Dzień dobry. Zgadnijcie, gdzie teraz jestem. Jest to nowe miejsce na mapie Polski. Mam nadzieję, że to będzie moje nowe ulubione miejsce na mapie Polski. Chodźcie, pokażę Wam, jak to wszystko tutaj wygląda. Nowe miejsce na mapie Polski, Gazoo Racing Park w Ożarowie Mazowieckim. Ogromna hala, gdzie można spróbować swoich sił na elektrycznych pitbike'ach. Bandy ochronne spełniające wymogi FIM i asfalt, który klei tak, że tego się nie da opisać słowami. Tu po prostu trzeba przyjechać i przekonać się samemu. Wymagany jest pełny strój motocyklowy i pamiętajcie o ochraniaczach pleców i klatki piersiowej. W garażu znajdziemy elektryczne MRF-y i YCF-y w pełni przygotowane do treningu. Przed jazdą obowiązkowa nauka działania zrywki, brief z kwestii bezpieczeństwa i poprawnej pozycji, a potem to już hulaj dusza, czyli jazda. W cenie jest 5 sesji po 12 minut, co w zupełności wystarczy, żeby się wyszaleć i zmęczyć. Tor jest szeroki jak na halę i bez problemu można się poganiać, powyprzedzać i zejść na kolano i łokieć. Ja na sam koniec, na ostatniej sesji, dosłownie w ostatnich minutach dałam popis życia. Zafiksowałam się i było już za późno na reakcję. Można powiedzieć, że prawie nauczyłam się latać. Przeleciałam przez kierownicę i uszkodziłam kamerkę, która była tam zamontowana. Tutaj brawo dla instruktora za reakcję. W sekundę był przy mnie, ocenił sytuację i po krótkiej rozmowie, czy nic mi nie jest, zeszliśmy z nitki toru. Nawet miałam sprawdzone obojczyki, czy ich nie uszkodziłam. Za to obiłam sobie udo i na pamiątkę mam takiego siniaka. Choć najbardziej z tego wszystkiego ucierpiała moja duma, bo nie w ten sposób chciałam zostać zapamiętana. Ja na pewno tu wrócę, bo wiem, ile mam technicznych rzeczy do poprawy. Miejsce idealne do treningów zimą, spróbować można niezależnie od poziomu umiejętności, wystarczy, że masz pełny strój motocyklowy i trochę chęci. Obserwuj Gazoo Racing Park i koniecznie sprawdź ich kalendarz treningu. Dzięki i do zobaczenia!